Ewangelia Marka, rozdział czwarty, część pierwsza.
I znowu począł nauczać nad morzem. I zeszło się do niego mnóstwo ludu, tak iż musiał wstąpić do łodzi i usiąść w niej na morzu, a cały lud był na lądzie nad brzegiem morza.
To morze to jezioro Galilejskie, czyli znowu rzecz dzieje się w Kafarnaum albo w pobliżu, tam gdzie Piotr łowił.
I nauczał ich wielu rzeczy w podobieństwach i tak mówił do nich w kazaniu swoim. Słuchajcie, oto wyszedł siewca, aby siać.
Jezus odwoływał się do powszechnego doświadczenia swoich słuchaczy. Każdy z tych ludzi siał i wiedział, co się z tym wiąże.
A gdy siał, padło jedno na drogę i przyleciało ptactwo i zjadło je.
Na polu ludzie często wydeptywali i wydeptują ścieżki i jeśli ziarno tam padnie, to dzieje się z nim właśnie to, o czym Jezus mówił.
Inne zaś padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi i szybko wzeszło, gdyż gleba nie była głęboka. A gdy wzeszło słońce, zostało spieczone, a że nie miało korzenia, uschło.
Często w Palestynie zdarzało się, że pod cienką warstwą gleby była już lita skała i jeśli zboże tam padło i słońce przygrzało, no to działo się też właśnie to, o czym Jezus mówił.
Inne znów padło między ciernie, a ciernie wyrosły i zadusiły je i owocu nie wydało.
Ciernie i inne chwasty były i są zmorą każdego rolnika. W Palestynie ludzie walczyli z tymi cierniami. Często im się wydawało, że już je zniszczyli i zasiewali pole, a wtedy okazywało się, że te ciernie jednak są i zagłuszają zboże.
A inne padło na ziemię dobrą, wzeszło, wyrosło i wydało owoc trzydziestokrotny i sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I mówił: kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha.
Jezus chciał najwidoczniej zainteresować słuchaczy i ci, którzy byli naprawdę zainteresowani, mogli się dopytać, o co chodzi.
A gdy był na osobności, pytali go ci, którzy z nim byli razem z dwunastoma, o te podobieństwa.
Wygląda na to, że poza apostołami i ludźmi Z otoczenia Jezusa nikogo ta przypowieść nie zainteresowała.
I odpowiedział im: powierzono wam tajemnicę Królestwa Bożego, tym zaś, którzy są zewnątrz, wszystko podaje się w podobieństwach,
Jezus twierdził, że ci, którzy chodzą z Nim, wiedzą więcej, rozumieją więcej, ale On też chce dotrzeć do tych, którzy nie wierzą w Niego i tylko czekają na cuda i uzdrowienia.
aby patrząc widzieli, a nie ujrzeli, a słuchając słyszeli, a nie rozumieli, żeby się czasem nie nawrócili i nie dostąpili odpuszczenia.
Nie chodzi o to, że Jezus nie chce, żeby ludzie w Niego uwierzyli i dostąpili odpuszczenia. On tylko wie, jaka jest postawa serca człowieka.
I rzekł im: nie rozumiecie tego podobieństwa? Jakże więc zrozumiecie wszystkie inne podobieństwa? Siewca rozsiewa słowo. Tymi na drodze, gdzie jest rozsiane słowo, są ci, do których, gdy je usłyszeli, zaraz przychodzi szatan i wybiera słowo zasiane w nich.
Jeżeli człowiek nie uwierzy, nie potraktuje poważnie słowa, to, to je po prostu zapomni, już szatan o to zadba.
Podobnie zasianymi na gruncie skalistym są ci, którzy skoro usłyszą słowo, zaraz je przyjmują z radością, ale nie mają w sobie korzenia, lecz są niestali i gdy przychodzi ucisk lub prześladowanie dla słowa, wnet się gorszą. A innymi, zasianymi między ciernie, są ci, którzy usłyszeli słowo, ale troski tego wieku i ułuda bogactw i pożądanie innych rzeczy owładają nimi i zaduszają słowo, tak iż plonu nie wydaje.
Są różne złe skłonności w sercu każdego z nas, które mogą doprowadzić do tego, że to słowo, które zasieje w nas Jezus, nie wyda owocu.
Owymi zaś, którzy są zasiani na dobrej ziemi, są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny i sześćdziesięciokrotny i stokrotny.
W tym czasie, jeżeli z jednego zasianego ziarna zbierało się trzy, to był już plon niezły. Jeżeli zbierało się dziesięć, to plon był bardzo dobry. Te plony, o których Jezus mówi, są dla tych ludzi wręcz niewyobrażalne. To są niesamowicie bogate plony. To jest coś, co nie może się im pomieścić w głowie. Ale takie właśnie skutki ma przyjęcie Słowa Bożego z wiarą.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.